Działa live. Chyba.
Co działa?
Chyba działa live. Chyba.
A nie, u mnie cały czas jest błąd, że ten.
A nie, u mnie jest normalnie, że jest odpalony.
O kurwa. Aha. Aha, jeszcze mnie że wkrótce, czekaj. Wyjdę i wejdę do tego, do... Kurwa.
Nie, dobra, działa. Mordo, mordo, Teraz Szymon dać chwilę dla Multiego.
Dobra, jestem. Zero osób jest na live, zdaje się. Ty, co się odwaliło?
Multi
Multi.
Nie ma je na UAV, nie gramy w gierki, bo to nie jest stream, a to nie jest stream. Po tym numerze 60 za show, Mr. Monopoly za milion dom. Jestem do celu, dziwka jakbym scope miał. Dawaj mi ognia, polska scena nadal wolna. Przejmuję wszystko, biorę co moje, feeling like cobra. Chcę dawać głowę, suko, po co jak nie jesteś mądra? Robię ten cash, flipping them stacks, na cztery konta.
O kurwa.
Nie sprzedam duszy, choć deale za dealem, to czysta jest głowa. Zobacz, jak wszystko zmieniło się w dzień.
Dobra.
Wcześniej nie chcieli, a teraz chcą mieć. Muzyka znowu dostarcza mi tlen. Daj mi power up, power up, power up, power up, power up, power up.
Poczekaj chwilę.
Czekaj. Neon też, dobra, to włączam ci Neona. Masz. Jak Neon też go, to włączam ci Neona.
Jest nie wygada. Oni przeważnie gadają po Hiszpanii. Jak oni skończą gadać, żeby
Otwieram już trzeci rozdział, ale nie będzie wesołych refrenów. Poprzedni próbował mnie ostro poskładać, ale pokazałem, że nigdy nikt nie mógł.
Refrenów. Nie mów.
Czemu musi być tyle problemów?
Nic do problemów.
Zrozumiałem, sukces tak się rodzi każdemu. Cały świat znów staje na głowie, a ja w głowie leczę całkiem nowe fobie. Urodziliśmy się, żeby tu zwyciężać. Nie siedzieć na tronie, nie miałem nic, ale to kłamstwo, bo miałem na zawsze rodzinę, oddała mi wszystko, nie zazdrość. Nowy rozdział w twoim fonie, ale linia padła, więcej nie dzwonię. Nie czytam od dawna, co ktoś o mnie powie. Walczę sam ze sobą, jak wygram, to powiem. Butle, dół, więcej stóp, butle, dół. Zamknij już mordę, wykładaj na stół.
To jakiego?
Chcę być dowodem na to, że zawsze da się do kupy poskładać.
Dobra, daję jakiego.
Skończyłem przed chwilą 22 lata, wspomnienia takie, że nie chcę wymawiać.
Masz jakiego?
Dobra, kupuję Hondę, a nie będę się palił z tymi tirami, butami.
Mała, proszę cię, nie teraz, bo mogę powiedzieć za dużo o zdanie. Słowo, daję ci słowo, że nigdy jeszcze nie kochałem tak kogoś. Po co? Jadę hurakanem tak szybko, bez nikogo obok. Jak byłabyś obok, to jechałbym wolniej, bo nie zapierdalam tak w drugą osobę wtedy, gdy wszystko mi obojętne.
Kupuję, no. Nie.
Wszystkie bity, które lubię, smutne. Dałbym sobie za to uciąć rękę, że po życiu nie ma nic, ale drugie już nie. Jesteśmy tu tylko parę chwil, potem zapomną łzy, najpierw zapomną uśmiech. Jesteś w tym tak jak manekina, ja nie umiem stać w każdej kolejce usnę. Mała, proszę cię, nie teraz, bo mogę powiedzieć za dużo o zdanie. Słowo, daję ci słowo, że nigdy jeszcze nie kochałem tak kogoś. Po co? Jadę hurakanem tak szybko, bez nikogo obok.
Wiem, że nie lubisz, jak sam zapierdalam, lecz zawsze to robię, jak tęsknię za tobą. Gin za mnie, stań za mną, powiem wyjdź za mnie. Yeah. Daj mi rękę, kiedy najebany rzucam freestyle, no i ledwo stoję. Coś mi mówi, że to na nas czas, jebany Big Ben, co jest? Życie to jest tylko parę chwil, tych, które zapomnę, jak nie wrzucę w projekt. I za każde z nich dziś strzela korek. Z całą spółką akcję jakby Forex.
Dawaj, to jest chyba Grizzly, tak? Na napisanie Grizzly, tak?
Jak się urwie, to przypomnij ziomek albo stanę kotek.
Ja mogę zdradzić takiego jakby trochę easter egg. No, w miarę easter egga na live. Ja mam odcinek nagrany oceniania tych, oceniania piosenek, reakcje, no. No, reakcje po prostu, tylko audio się zepsuło, ale spróbuję naprawić ten odcinek. Ten odcinek nagrywałem już 2 tygodnie temu. Nie no, z tydzień temu jakoś. I on jest już nagrany, tylko że on jeszcze potrzebuje montażu i audio się zepsuło, ale to naprawię. Więc to jest taki easter egg do tego live'a. Dobra,
Kurwa, 31.
Grizzly. Tak? O co ci chodziło? O, tutaj jest Grizzly. O, Gentlemana puścimy. Gentleman jest fajny.
Ja idę zobaczyć, ile będzie warty ten autokar do sprzedania.
Otworzyłem sobie drzwi, jestem gentlemanem.
Jestem gentlemanem.
Wyjebane w zaproszenie, wchodzę jak do siebie.
Jak będzie 10 tysięcy,
Do ciebie.
Chłodna głowa, skurwysyny, inne nastawienie.
to sprzedaję i ten.
2 lata na bombie byłem, czułem się jak gentlemanem.
I jeżdżę tym tirem.
Nawet bez garniaka bujam się jak elegancik. Pierdolisz o stylu, kurwa, wyglądasz jak Humpty Dumpty. Pojebałbyś jajo dla kolegi, żeby zdobyć lajki.
Proszę mi jak lubisz Grizzly'ego, to masz Grizzly'ego.
A ja ciągle świeży, jakbym ciuchów nie wyciągał z pralki. Myczu rzucił perę, nastawił na pranie mózg. To muza dla dużych głów, a nie dla jebanych dur.
5 tysięcy.
Kurwa, ty jęczysz na bitach, może zapisz się do chór. Drzemie w tobie wielki talent, żeby zagrać na chuj.
5 kafli, to mogę jeszcze chwilę pojeździć. Dobra, trzeba to się.
Ona jako za do nagle chciała na mnie Jakbym chciał wyruchać kozę, to bym zwalił sobie konia.
Jak oceniasz piosenkę, która jest live'ie.
Kurwa nie beczę na trakach, ale mają mnie za gołta. A od pierdolenia sceny łapie mnie lordorca. Bałeś się na ziomka, otawił na pranie mózg.
Oceniam numerkiem 10.
To muza dla dużych głów, a nie dla jebanych durni. Kurwa ty jęczysz na bitach, może zapisz się do chór.
O.
Drzemie w tobie wielki talent, lecz świeży jakby nie wyciągał z pralki. Myczu rzucił perę, nastawił na pranie mózg. To muza dla dużych głów, a nie dla jebanych durni. Kurwa ty jęczysz na bitach, może zapisz się do chór. Drzemie w tobie wielki talent, żeby zagrać na chuj. Ona jak koza do woza, nagle chciała na mnie dosiać. Jakbym chciał wyruchać kozę, to bym zwalił sobie konia. Kurwa nie beczę na trakach, ale mają mnie za gołta.
Konia.
A od pierdolenia sceny łapie mi lordorca. Wyjebałeś się na ziomka, ogarnął ci fuchę. Teraz szukasz dobrych drzwi, tak jak drugi Marcin Luther. Pamiętaj, za każdym grzechem musisz odmówić pokutę.
To jest dobra piosenka.
Przejechałem się na kurwach jak jebany Ziggy Luther. Podpierdalasz moje bary, co ty kurwa cosplayer? Żaden mały szczurek nie zostanie niedźwiedziem. Za dużo nas różni, ja się kurwa
Niedźwiedziem, ja jestem.
To jak to się nazywa, to sobie to zapiszę.
nie lękam. Jestem dobrym gamblerem, bo stawiam na siebie.
Poczekaj. Na siebie.
Postawiłem ich do pionu, kurwa baczność.
Poczekaj, napiszę ci.
Urodzony, żeby
Dobra.
A.
zgarnąć cały banknot. Więcej przerzuciłem waluty niż kantor. Dałeś kasy zastrzyk i wyzerowałeś saldo. Nie jestem Winstonem, a gadają na mnie hitman.
Ja napierdam Cezarowie.
Myczu złożył bita pół godziny, no i hitman.
Napierdam Cezarowie.
Oni gadają o ruchach, nawet nie wychodzą z pyrka. Ja napierdalam po nocach, zapomniałem jak się wyspać.
To wyślij mi linka do piosenki.
Co wy wiecie o muzyce, jestem dla was dyrygentem. Cały czas się kłócisz z bitem, jesteś jego oponentem. Pojebało cię, że będziemy wprowadzać się za rękę.
Dobra, dzięki.
Nie daję im siana, bo nie jestem panem, alimentem.
Ale jest Grizzly Gentleman. Ale mogę wam widzowie zrobić jednego easter egga, coś takiego jakby, że na tej reakcji jest też piosenka Grizzly'ego. Jeszcze raz puścimy, bo ta jest fajna muzyka. Od niego.
No fajna. Nie fajna, tylko zajebista. <laughs>
Dlaczego nie mogę? Czekaj, wyjdę i wejdę.
Otworzyłem sobie drzwi, jestem gentlemanem.
Gentlemanem.
Wyjebane w zaproszenie, wchodzę jak do siebie.
Widzę jak do siebie.
Chłodna głowa, skurwysyny, inne nastawienie. 2 lata na bombie byłem, czułem się jak gentlemanem. Nawet bez garniaka bujam się jak elegancik.
Ej.
Pierdolisz o stylu, kurwa, wyglądasz jak Humpty Dumpty.
Damki.
Pojebałbyś jajo dla kolegi, żeby zdobyć lajki.
Żeby zdobyć like.
A ja ciągle świeży, jakbym ciuchów nie wyciągał z pralki. Myczu rzucił perę, nastawił na pranie mózg. To muza dla dużych głów, a nie dla jebanych durni. Kurwa, ty jęczysz na bitach, może zapisz się do chór. Drzemie w tobie wielki talent, żeby zagrać na chuj. Ona jak koza do woza, nagle chciała na mnie dosiać. Jakbym chciał wyruchać kozę, to bym zwalił sobie konia. Kurwa nie beczę na trakach, ale mają mnie za gołta.
Mieć konia.
A od pierdolenia sceny łapie mi lordorca. Wyjebałeś się na ziomka, ogarnął ci fuchę. Teraz szukasz dobrych drzwi, tak jak drugi Marcin Luther.
Jeżeli macie
Pamiętaj, za każdym grzechem musisz odmówić pokutę.
mówić pokój.
Przejechałem się na kurwach jak jebany Ziggy Luther.
Luta.
Podpierdalasz moje bary, co ty kurwa cosplayer?
Oprócz tego Discord GG nikogo nie ma.
Żaden mały szczurek nie zostanie niedźwiedziem. Za dużo nas różni, ja się kurwa nie lękam.
Nie zmienię.
Jestem dobrym
Gamblerem, bo stawiam na siebie. Postawiłem ich do pionu, kurwa baczność.
Baczność.
Urodzony, żeby zgarnąć cały banknot.
Banknot.
Więcej przerzuciłem waluty niż kantor. Dostałeś kasy zastrzyk i wyzerowałeś saldo.
A szkoda, bo ale to dobrze, że tego stalkera nie ma z tym wózkiem.
Nie jestem Winstonem, a gadają na mnie hitman. Myciu złożył bita pół godziny, no i hitman.
No. Ale on chyba już skończył z tym.
Oni gadają o ruchach, nawet nie wychodzą z pyrka.
Szkoda.
Ja napierdalam po nocach, zapomniałem jak się wyspać. Co wy wiecie o muzyce, jestem dla was dyrygentem.
Ale jakiś różowy samochód w sensie.
Cały czas się kłócisz z bitem, jesteś jego oponentem. Pojebało cię, że będziemy prowadzać się za rękę. Nie daję im siana, bo nie jestem panem, alimentem.
Na mnie nowy perfum, on jest włoski. Leci do mnie nowa paka śwież.
Kurwa, się jeszcze szczak.
Z Holki.
O, jaki stalker?
Kocham Polaków, ale ja szczególnie Polki. Kiedy wypięta na pieska, no to ciągnę ją za włos.
A, nikt lepiej nie wiedział. Znaczy, jakiś chłop chodził do nas na live i podawał się za nasze osoby z klasy i pytał o dziwne rzeczy, które są tu.
Moje serce jest duże, ale to nie Comme des Garçons. Tak jak kozy jewcy się obawia mnie wasz golf. To nie młodzi tytanie, ja wchodzę w beast mode. On znowu nawinął na trochę to samo. Trafiam w bingo. Wieże stoję na biznesie, a ty stoisz jak ten słup. Ja nie słucham twoich nutek, no bo chcę oszczędzić słów.
Ej, chyba.
No.
Tak jak poltergeist, znowu znikasz buch.
Ale wiesz, jak masz jakąś tak, grasz w jakąś grę z samochodami i na przykład włączysz sobie jakąś piosenkę, nie?
Stara baba mówi, że ja robię hałas, sam je słucha jej wnuk. Moje życie to cud, kiedy rucham twardo bity, robię puk, puk, puk. Ona tu, ona tam, oni
No.
To sobie szybciej jechać, tak jesteś bardziej jakby zdenerwowany w taki sposób, no.
tu, oni tam. Siedzę zajebany w melo, wierzę za molami gram. Wierzę, wychodzę z melo, no i zaczepiamy chamy. Lewo, prawo, lewo,
Ale o co ci chodzi jeszcze raz?
No, że jak słuchasz jakiejś piosenki, nie?
hook, no i leży jak ten znak. Ona tu, ona tam, oni tu, oni tam.
Jak grasz jakąś grę z samochodami, nie?
Kiedy za dużo pierdoli, no to opada mi ptak.
No.
Kiedy wychodzę na scenę, no to wiadomo, że gram.
No to jesteś taki jakby zdenerwowany w pozytywny sposób i chcesz jechać szybciej.
Lewo, prawo, góra, dół, ona częściej tym ota. Wszędzie karykatury, nie widzę siebie. Jestem biedzi skurwielem, ale nie jestem niedźwiedziem.
Ty, jeszcze raz, bo nie rozumiem.
Jestem tak jak tata misiek, no bo chcę największą miskę.
No, poczekaj, że jak na przykład grasz w jakąś grę z samochodami, na przykład w nie?
Nowe auto wynajęte, wyjebałem kurwie z piskiem. Ej, Grizzly! Pokaż im, bracie!
No.
Typ zawinął płaską sukę, tak jak spodek Katowice.
No i włączysz sobie jakąś piosenkę, która ci się podoba, nie?
Później skończył jej na plecy, kurwa myślał, że to cyce. Nie chcę waszych propsów, jestem dla was przeciwnikiem.
No.
Ponad 200 kilo w bicie, jak się bujamy z szacikiem.
No i jak jej słuchasz, to szybciej i tak się jakby wnerwiasz w pozytywny sposób.
Jeden bar, drugi bar, trzeci bar, ona mniej.
Masz tak czy nie?
Jeden perk, drugi perk, trzeci perk, ona więcej.
Ja tak mam.
Ja mam, że jak włączam się jakąś muzykę, to po prostu, że jestem poczuła nie bo jakiś, że jestem wkurwiony i to dużo.
Miała w sobie 10 bestii, mówię na tą dziwkę pędzę. Przychodzić jak w zegarku, skoro tak powiedział mnie. Ona była white body, my lubimy white body. Ziomal przyleciał z Londynu, a pijemy jak Polacy. Dawaj, w chuj samy, bo zgłodniały chamy. Emocje walą sprute, już się spłakały pedały. A sikorki co miały, to dały. A wy dalej w pierdolniku, pizda cicho jak gramy.
Ona tu, ona tam, oni tu, oni tam. Siedzę zajebany w melo, wierzę za molami gram. Wierzę, wychodzę z melo, no i zaczepiamy chamy. Lewo, prawo, lewo, hook, no i leży jak ten znak. Ona tu, ona tam, oni tu, oni tam.
No nie, ja zarobię 30 tysięcy, to kupię samochód, tego mechanika lepszy na czacie.
Kiedy za dużo pierdoli, no to opada mi ptak. Kiedy wychodzę na scenę, no to wiadomo, że gram. Lewo, prawo, góra, dół, ona częściej tym ota.
No.
Dobra, jeszcze jaką widzowie chcecie piosenkę, bo zaraz będzie koniec live'u.
Tak.
Bo muszę kończyć.
No dobra.
Dobra, Okiego wam puszczę, Okiego. Ale wybiorę piosenkę wam. Już live działa. Sorry. Wszystko działa już.
No.
Dobra. Mi internet wywaliło.
Ale na godzinę nie. Jezu, jest dobrze, że to jest wolne. Bo jutro jest dzień edukacji, nie musimy tego gówna iść.
No i jak nie słychać? Nie no, nie słychać.
A ty idziesz jutro na ten plac w końcu do tych z Jankiem ze mną?
Co?
Idziesz jutro na ten plac ze mną i z Jankiem?
No.
Kurwa, jak mi to chciało.
Ej, no Spotify mi nie działa, no co jest? Tylko YouTube.
No. Co mi ziomek trąbi baron walony z buta?
6, 7, 8, 9.